Hej, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Robert. No cóż, yy, musi być taki początek, ponieważ usunęło mi się, że tak to powiem, usunął mi się gdzieś wstęp. To jest mój ostatni błąd. Pierwszy i ostatni, jeśli chodzi o ten filmik, więc taki jest wstęp. Uznajmy, że tego nie było, bo tam yy, w tym filmiku jest tak, że tam wczoraj, ledwo co wczoraj nagrywałem i tak dalej. Zresztą domyślicie się sami z kontekstu i zaczynam tam o karmie gadać w granulkach, okej. No to dobra, to przejdźmy do głównego filmu.
O, teraz jest dobrze. To jest gupik, a tutaj widzicie, co pisze dla większych ryb. Zgadza się. A z tego co wiemy, gupik jest rybką małą. Lecimy dalej. Zrobiliśmy drobne zakupy. O, oprócz, czyli oprócz tej karmy, skalar niebieski. Się zastanawiam przez przypadek, czy to nie są altumy w kolorze niebieskim. Nie no, jeszcze trochę z, dzik z dzikich im zostało, co to znaczy? Mają paseczki na ogonie. No i kupiliśmy roślinki. Tak jest, no to dobra. To zabawmy się w puszczanie, potem przy okazji wam opowiem trochę o tych rybach. Tylko to... O, pięknie, dobra. Jest fokus. Tylko, że szkoda, że ten aparat ma to do siebie, kurczę, że muszę, żeby zrobić fokusa, za każdym razem go od nowa uruchamiać mu nagrywanie. Okej, rozpakujemy wpierw roślinki i wrzucimy, żeby pływały. Skalarom się nic nie stanie. Oczywiście widzicie ryby do ataku na żarło. A tu za, zaraz będzie zaskoczenie, tylko muszę rozplątać. Pięknie te roślinki. Tu pływa, tu pływa. Pływa to i pływa to. Pięknie. I poszły mnie. O, oczywiście filtr mój je od razu zagarnął, no, zagarnął je tu. O, takie pyk wystają te. No to dobra, zajmijmy się teraz Puszczaniem ryb. Przy okazji wam trochę opowiem o tych skalarach, bo coś tam o nich wiem. Przy okazji ryby to mnie już od kilku ładnych dni chodziły po głowie jakieś ciekawe. Chodziły mi linki po głowie, gupiki Endlera. Ale w końcu wyszło na to, że kupiłem skalary. I teraz unboxing, unboxing skalara. Okej. Dobra. Ryby zestresowane. Chwilowo, chwilowo je tak zamkniemy, aczkolwiek zaraz to zmienimy, bo tutaj im widzę luzu brakuje, są bardzo zestresowane. Skalar niebieski, tylko że w tym momencie nie wiem dlaczego kolor mają czarny. Może dlatego, że się zlało z tłem. Bardziej to jest skalar kameleon. No ale to już. Okej, dobra. Do flaszeczki woda i bum. I będziemy tak teraz zalewać co jedną, dwie minuty. Oczywiście ja też pompę już muszę powoli odpalać, bo tutaj mi się twierdza zbliża. Wszyscy, co oglądają mój drugi kanał, wiedzą, że ja również jestem dowódcą klanów we World of Tanks. Oczywiście, kurczę, jak, jak na złość, komp mnie się odpalić nie chce. Poczekajcie. Awaria. Odpal się. Chyba, kurczę, odchyłem normy. O, poszedł. Dobra. No to dobra, odpowie, opowiedzmy trochę o skalarze. Bo ryba w sumie jest wielkim zaskoczeniem, nie tylko dla mnie. Widzę, że ryby mają się do nich obojętnie w tym momencie. No pięknie je widać akurat na nagraniu. U samej góry. No. I ryby mają się do nich obojętnie z tego co widzę. Ryba... No to dobra, zacznijmy może mówić o skalarze. Skalar. Dyskowiec, jest to pielęgnica, właśnie dyskowiec. Mm, rosną dość spore. Ale raczej widzicie, że u mnie molinezje jak dłoń pływają, to raczej skalary tutaj będą jak u siebie się czuły, tak więc nie ma problemu z tym. No. Ryba jajorodna.
Mm, no już chyba widzę, że samczyka mam. Bo tam taka górka na tym jednym, to chyba mi się akurat świetnie, bo mnie się chyba para trafiła. Jeśli tak będzie, no to yy, jedną roślinkę widzę, na której się będą tarły. Dzięki czemu będę mógł odchować skalary i na przykład je do sklepu oddać, bo w tym momencie te skalary, to jest taki wyjątkowy gatunek, właśnie ten niebieski, są ściągane z Czechosłowacji. Tak jest. Ale to są chyba F dwa albo F jeden, bo widzę, że tam jeszcze im pozostałości z pasków zostały. Zresztą zobaczymy, jak trochę podroś-, podrosną. Będziemy je obserwować tydzień po tygodniu. No. Ja się na skalarach, szczerze powiedziawszy, nie znam za bardzo. Jak ktoś nie będzie mógł poprawić, to chętnie posłucham jego rady. A jeśli nie, to nie dziękuję w takim razie. Tylko jakieś ciekawe rady. Ja nie mówię, że, że skasuj połowę ryb, tak jak to mi któryś polecił. Ja lubię dużo ryb, powiem wam szczerze. Mm. U mnie widzicie, że wszystko jest dobrze, mimo to, że mam dwa litry na rybę, bo już sobie liczyłem, nie? Tymi skalarami niewiele się zmieni, dalej będzie dwa i pół litra gdzieś na rybę, to, bo mam dobrze ponad dwa litry na rybę, no to mogą skalary sobie swobodnie pływać. Chyba się zaczynają uspokajać, bo ten widzę takiej zielonkawej barwy, ten jeden dostaje w końcu. Dolejemy im jeszcze trochę wody. No. Dzisiaj może jeszcze będzie nagranie a propos wota, to może będzie i do flaszeczki. Pół akwarium, kurczę, zaraz do tego worka przeleję. No, zaczyna się pełno robić. Ja coś czuję, że będę musiał akwarium wy-, wytrzeć po tej akcji. No, powiem szczerze, że zaczyna worek do dna dochodzić, więc chyba już się zaczniemy puszczać. Skalary jeszcze na zestresowane wyglądają, więc je trochę podtrzymamy. No, przy okazji pójdę po ścierkę w tym czasie. Może i zacznę odpalać wota. Dobra. To niech się wot nie odpala, bo zaraz twierdza. Ja idę po ścierkę. Może film, film wstrzymam.
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Akwarium jest już wytarte, więc bez zbędnego przeciągania otworzymy worek. Jak będą skalary chciały się przywitać z nowymi rybami, to pięknie właśnie mieczyk do nich zaczyna wpływać. Ten jeden widzę kubką trochę się oblepił ze stresu, ale to podejrzewam, że mu przejdzie. Chyba że to jakaś choroba, ale wątpię. Hmm. Widzę właśnie w tym problem, że samiec jest oblepiony czymś. Ale to kupa. Skalara. Dobra. Będziecie chciały, to wypłyniecie. Ja właśnie stosuję taką taktykę. Skalary na razie pięknie siedzą w woreczku, ale chyba im zaraz pomogę. Zdziebko. No teraz to im się na pewno temperatura wyrówna. Ryby też, moje ryby też zestresowane, bo dla nich szok, jak coś kupuję nowego, bo jak albo długo nie kupuję, a jak już kupuję coś, to kupuję tego. What? No wyłazić. No. Jedziesz. Jedziesz, panie. Wyjedź. Wyjdź. O. I poszły. Widać, że już ryba nie zestresowana. Teraz będą zwiedzać po tygodniu tam cynka, co się ze skalarami dzieje. O. I pięknie. Tutaj jeden. Właśnie teraz widać piękny jego niebieski odcień. A tam drugi. Widać, że dzikusy, bo mają paski na głowie, więc to są chyba jednak F jeden. No cóż. Postanowiłem jeszcze dograć dzisiaj. Jest godzina dwudziesta, bo mi kurczę taśmę urwało, a postanowiłem dograć po wszystkich tych moich. Tutaj piękny jeden. Już chcia chciały jeść, tylko moje ryby nie spłoszyły, tak.
Są nieprzyzwyczajone jeszcze. Się przyzwyczają z czasem, nie ma problemu. Chyba samiec poszedł na atak. Bo to samica tutaj. Wiadomo, dziewczynki delikatniejsze. No, nawet się pięknie postanowiła dać nagrać. Zaprezentuje się. O, piękny. Piękny, naprawdę. No. A samiec poszedł do ataku. I w sumie nie wiem, gdzie on teraz jest. Aha, siedzi za korzeniem, go też spłoszyły. Z raczkiem sobie gada. Gdzie to są naturalni wrogowie. Raczek i skalar. No cóż, ten co czuję, że będzie piękny. Niebieskie naprawdę będą piękne. No a jak mi się jeszcze trzeć zaczną roślinki. Mają się dobrze, wszystkie spłynęły tu. No cóż. To chyba na tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.